Zobaczcie słodziaka małego. Nie, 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 nie. Majszunia. Kto taki piękny jest? Kto jest taki piękny? <laughs> Siemanko kochani, z tej strony Klaudia, witam Was serdecznie w kolejnej kamerce w Kosmicznej Świadomości. Dzisiaj będzie na temat alkoholu, dlatego, dlaczego nie piję, ile minęło już lat. Minęło prawie siedem będzie, trzydziestego pierwszego października. Tak sobie trochę pogadam, co było dla mnie najtrudniejsze, dlaczego przestałam pić. No, także zapraszam do posłuchania. I oczywiście na wstępie serdeczne podziękowania za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Dziękuję. Przechodzimy do, do filmiku, żeby nie przedłużać. <clears throat> trzydziestego pierwszego października minie siedem miesięcy, siedem miesięcy, siedem lat, odkąd nie piję alkoholu. Ale powiedzmy przez cztery lata nie tknęłam w ogóle nic, zero. To było naprawdę cztery lata bez alkoholu. I zdarzyło mi się w przeciągu tych trzech lat sytuację, gdzie pojechałam do, do Anglii, wyszłam tam z, rodzi- z, ro- z rodziną na jakąś imprezkę, wypiłam tam chyba dwa czy trzy piwa. No i zdarzyło się takich sytuacji, mm, nie wiem, mogłabym policzyć chyba na, na moich rękach, na palcach u rąk. I ostatni raz, kiedy wypiłam e, piwa, dwa desperadosy, to było na ognisku teraz tutaj w tej mojej pracy. I powiedziałam sobie, że to był ostatni raz, kiedy wypiłam alkohol, że mi to nie służy. Moje ciało od razu na drugi dzień czuje, pomimo tego, że to było, były tylko dwa piwa, ja już to czułam. Czułam się inaczej, czułam, że moje ciało jest takie jakby bardziej osłabione, takie zniesmaczone, takie było, jakby mu brakowało energii. Do tego czuć też na energetyce, że, że coś się zmienia. Więc po co mi to? Po, po co ja mam pić ten alkohol? Po co ja mam w ogóle chodzić na takie imprezy? <laughs> Jak mi to nie sprawia przyjemności, gdzie spotykają się ludzie i piją alkohol. Po to tylko, żeby spotkać się i sobie coś wypić. No nie, no już no nie, moje, nie moja bajka, słuchajcie. I dlaczego przestałam pić? Hmm, przestałam pić w sumie, taki pierwszy powód to był, kiedy ja zaczęłam sobie czytać na temat alkoholizmu, jakie są w ogóle początki alkoholizmu, jak to wygląda. W ogóle mam też filmik, to zachęcam Was do posłuchania na temat alkoholu. I Mm, patrząc, są ogólnie cztery, cztery te fazy, cztery fazy mm, alkoholu, alkoholizmu. No i ja byłam na drugiej, tak myślę, bo urywały mi się już filmy. Nie pamiętałam dosłownie nic. Jak poszłam na imprezę, tak jak już zaczęłam pić, dopiero pamiętałam już po iluś tam godzinach, było takie, o kurde, co ja robiłam? Hmm, no i ludzie mi opowiadali. Na drugi dzień w ogóle zero kaca. Mm, więc hmm, to, to jest, to jest druga faza alkoholu. I co najważniejsze, jeżeli przez cztery tygodnie nie potrafisz wytrzymać bez alkoholu, to masz problem. I warto się temu przyjrzeć, naprawdę. Cztery tygodnie. No i ja pamiętam, ja sobie zrobiłam wtedy taką czterotygodniową przerwę. Jakby dałam radę. Gdzieś tam kusiło, wiadomo. Um, ale... I to był, to był taki pierwszy, że hmm, nie chcę, nie? Potem, potem pamiętam, pojechałam na imprezę ze znajomymi, też się sklałam. Wydarzyły się takie niefajne rzeczy, ale to było już na mojej drodze takiego właśnie rozwoju, gdzie ja bardzo już pragnęłam w ogóle przestać pić alkohol, przestać jarać trawę, że wiedziałam, że mi to nie służy, ale też z drugiej strony czułam wielkie ciągoty w tą stronę, w stronę tych blantów, w stronę alkoholu, no bo przecież jedziesz na imprezę, masz znajomych, którzy piją, no i tak, no kusi cię, no nie oszukujmy, kusi cię, żeby se wypić, nie? A potem jest fajnie, człowiek wydaje się taki zrelaksowany, od, odważny, nie? Puszczają hamulce wstydu i tak dalej i tak dalej. I, i to jakby też jest prawda, że alkohol rozluźnia, ale tylko przez dwadzieścia minut, mm, przez pierwsze dwadzieścia minut. Mm, potem zaczyna się degradacja mózgu. Czy cały czas jest w ogóle degradacja mózgu? Wyobraźcie sobie, że ja to usłyszałam od, kurczę, nie pamiętam jak ten gość się nazywa, Robert jakiś tam, ale on bardzo promuje do tego, żeby przestać pić alkohol. Polecam wam jego wykłady. I on mówi o tym, że wypicie jednego, jednego nie kieliszka, ale chyba sto pięćdziesiąt mililitrów wódki czy alkoholu powoduje, że przez kolejne sześć tygodni degraduje ci się mózg. Niszczy się. Sześć tygodni kolejne, to sobie to wyobraź. Sześć tygodni. To jest... To... No nie. Alkohol ogłupia, to po pierwsze, zabija szame, szare komórki, mm, niszczy rodziny. No ale nie o tym mowa. I ja pamiętam wtedy też yy, Poznałam ludzi właśnie z akademii, ludzi, którzy nie pili alkoholu, <clears throat> nie, nie jedli mięsa, gdzieś tam ważne dla nich było, było była mm, jakby istota otoczenia, to z kim się zadajesz, mm, miłość i moc, manifestacje, po prostu życie w zgodzie z prawami wszechświata, mm, z miłością taką do natury i, i do tego wszystkiego. I też przez jakiś czas mieszkał z nami taki chłopak, to było przed Halloweenem, który powiedział, że on nie rozumie ludzi, którzy przebierają się za zombiaki, za duchy, za jakieś po prostu straszne stwory, nie wiedząc, że tak naprawdę przyciągamy to do swojego życia. No bo to istnieje, tak? Duchy, byty, yy, jakieś pasożyty energetyczne, to wszystko istnieje. My tego nie widzimy, ale to istnieje. I dla, do mnie bardzo to trafiło. Ja pamiętam, miałam strój, strój jakiegoś zombiaka, taki, taką sukieneczkę miałam, którą przerobiłam na serca. Tu miałam w ogóle też wymalowane serduszka. I, i to było, to była pierwsza, słuchajcie, moja impreza, na której ja nie piłam alkoholu. Fakt faktem byłam na czymś innym. <laughs> Tak. E, delikatnie mówiąc. Mm, ale nie piłam alkoholu. I, I tak się w sumie zaczęła ta moja przygoda, gdzie ja sobie powiedziałam: koniec z alkoholem. Do tego też zaczęłam sobie czytać na temat alkoholu od strony energetycznej, takiej, co się dzieje, kiedy my pijemy alkohol, kiedy nasze ciało jest schlane, kiedy nie jesteśmy w stanie kontrolować tego, co robimy, nasza dusza sobie ucieka, a w jej miejsce sobie wchodzi jakiś byt energetyczny, który ma ochotę się po prostu zabawić. I, i też spiryt. Jak sobie sprawdźcie sobie, co znaczy spiryt. Mhm. No, ciekawe, a ja wam nie powiem. I no i mówię, no zarezonowało ze mną to bardzo, stwierdziłam, że nie chcę robić tego mojemu ciału, nie chcę robić tego mojej duszy, żebym piła truciznę, coś, co mnie niszczy, tylko po to, bo jest to uznane za coś normalnego, bo tak wszyscy robią, no bo przecież alkohol rozluźnia i w ogóle jest taki super fajny, nie? No, I nie, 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 nie. Czy żałuję? W ogóle. Jestem przeszczęśliwa, słuchajcie, że minęło już prawie siedem lat i ja mogę powiedzieć sobie, zrobiłaś to, zrobiłaś to, przestałaś pić alkohol. Co nie jest łatwe, bo tracimy przyjaciół, znajomych. Yy, jesteśmy, no, trochę wykluczeni, no bo ja pamiętam, jak ja wchodziłam na ten moment przestawania chodzić na imprezy, gdzie ja nie piłam już tego alkoholu, tylko na przykład na początku jeszcze, kiedy chodziłam na te imprezy, no bo miałam tych znajomych swoich, z którymi, których lubię bardzo do teraz, to brałam sobie piwka bezalkoholowe. I wiecie, jak to jest, kiedy jesteś wśród ludzi, grupy, która jest pijana, e, która pierdzieli głupoty, nie da się tego słuchać. E, drą się baby, piszczą, no, no nie. Chociaż ja nie miałam takiego towarzystwa, e, ale chodziło się właśnie po imprezach, po jakichś tam klubach, gdzie mnóstwo jest tych ludzi pijanych. No i nie, i siedzisz w tej energii, te, tego alkoholu, tych wszystkich ludzi, którzy może są opętani, <laughs> że się tak wyrażę. I no, no nie, no. No i mówię, no to, to naprawdę było najgorsze, najtrudniejsze. Pamiętam jeszcze wtedy mój kumpel do mnie, znaczy ogólnie to mój kumpel taki jeden z lepszych. On wtedy, ja czułam, że był na mnie zły, że ja się zmieniam, że ja przestaję iść tą samą drogą, że ja już nie chcę chodzić po imprezach, że ja już nie chcę pić alkoholu, że poznałam nowych ludzi, z którymi było mi dobrze, bo to był fajny czas bębnienia, czegoś nowego, takiej, takiego poznawania świata na nowo, poznawania tego, jaki on jest piękny, jaka jest piękna ta natura. I, i takie właśnie, ja pamiętam, ja miałam wtedy tyle skoków, słuchajcie, kwantowych, tyle przebudzeń takich, tyle się działo, że ja z, po prostu z, z dziewczyny, kobiety, która piła, paliła, e, Gdzieś tam, no pewnie się też może stresowałam. E, tak, tak zmieniłam myślenie i tyle się zaczęło dziać dobrego w moim życiu, no, że to jest coś pięknego. No i dlatego też ja się zaczęłam dzielić tym wszystkim. Taka była moja droga. Dzielić się, inspirować, że można inaczej, że nie musisz iść na tą imprezę, nie musisz pić tego alkoholu, a jak sobie uzmysłowisz, że tak naprawdę ten alkohol cię niszczy, to nie będziesz chciał tego robić sobie, ciału. <clears throat> I co jest najpiękniejsze? Tego, że ja na drugi dzień, dajmy na to, jest niedziela, ja sobie mogę wstać o godzinie ósmej rano, pójść w teren, pójść, nie wiem, w góry, pełna sił, energii, czuję, czu, czuję, że moje ciało jest po prostu, e, nie wiem, ukochane, e, przytulone, zaopiekowane i to jest chyba w tym wszystkim też najpiękniejsze. No, także zachęcam naprawdę, zachęcam każdego z osobna do tego, aby przestał pić alkohol. Przestań to sobie robić. A najpierw sprawdź, czy nie masz problemu. Mm. I zadaj sobie pytanie, czy, czy alkohol naprawdę jest ci potrzebny i co on robi w twoim życiu. Bo alkohol to jest ucieczka tak naprawdę. Ucieczka od stresu, od codzienności, od tego życia. Fajnie sobie przyjść do domu po ciężkiej pracy, walnąć sobie piwko, nogi na stół, włączyć sobie telewizornię i nie myśleć. No. I się odstresować. Ale czy na pewno? No. Ale widzę, widzę, słuchajcie, postęp. Coraz więcej mężczyzn nie pije, bo to najwięcej męż- mężczyźni oczywiście mają problemy z alkoholem. I no, chyba już nic nie będę dodawać. <laughs> Bubutka mała. Nic nie będę dodawać. No. Eee, także ściskam Was mocno. Tyle, tyle chciałam powiedzieć na temat alkoholu. Dlaczego nie piję? Nie żałuję swojej decyzji i życzę Ci tego samego. Pa, namaste. O, sorry. O.